Dzień dobry. Zapraszam do odcinka poświęconego rozluźnieniu poprzez oczy. Nazywam się Aldona i współtworzę Przyjazne Twoje Miejsce. Z wykształcenia jestem lekarką i certyfikowaną nauczycielką metody Feldenkraisa. Dziś będziemy kontynuować temat rozluźniania całości poprzez to, że rozluźnisz oczy. Wybieram do tego cyklu szybkie sposoby, które możesz wykorzystać w ciągu całego dnia, żeby uzyskać relaks, żeby uzyskać regenerację. Więc dzisiaj mini lekcja z wykorzystaniem rozluźniania oczu w innej formie niż dotychczas. Żeby zrobić dzisiejszą lekcję, możesz położyć się na brzuchu i umieścić głowę w ten sposób, że dajesz ręce jedną na drugą, czołem opierasz się o dłonie, tak żeby móc oddychać, a oczy, żeby były skierowane w dół do podłoża. Możesz też sobie usiąść, odsunąć się od blatu, położyć ręce i oprzeć głowę. Znów chcemy mieć to wrażenie, że oczy zwisają. A jeśli to nie jest komfortowe, to wystarczy, że podeprzesz łokcie i oprzesz sobie głowę, tak żeby nieco właśnie te oczy zwisały. Wybierz, co dla ciebie będzie dzisiaj najlepsze. Ja w tym momencie zniknę z wizji i zaraz przejdziemy do szybkiej mini lekcji, żeby trochę się rozluźnić. Bardzo proszę, połóż się na brzuchu albo usiądź i umieść sobie głowę w taki sposób, by nos celował do podłoża, a oczy były skierowane również do tego podłoża. Jeśli nosisz okulary, nie zapomnij ich ściągnąć. I kiedy już ułożysz się w tej pozycji, to przez kilka spokojnych oddechów pozwól, by oczy zawisły swoim ciężarem i oparły się o zamknięte powieki. Możesz to sobie wyobrazić. Spokojny oddech, oczy swoim ciężarem zaczynają zmierzać ku podłożu Rozluźniając się. I teraz, gdy już nieco oddały tego ciężaru powiekom, zacznij powoli i leniwie poruszać nimi od jednego kącika do drugiego, cały czas wyobrażając sobie, że bezpiecznie wiszą sobie i z każdym ruchem rozluźniają się coraz bardziej. I w jedną stronę, i w drugą. Możesz sobie wyobrazić, że przednią częścią oka zamalowujesz jakąś linię na połączeniu powiek. I zatrzymaj proszę, odpocznij, odpocznij w tej samej pozycji, spokojny oddech, oczy robią się ciężkie i rozluźniają się, opadając jeszcze nieco mocniej na powieki. A wszystko to jest bezpieczne. Po takiej chwili ze spokojnym oddechem zacznij wędrować oczyma, tak jakby chciało się spojrzeć w kierunku czoła, a potem w kierunku brzucha. I znów leniwie przepływają, zamalowując być może jakąś linię, rozluźnione, wiszące, a ty spokojnie oddychasz i bardzo, bardzo powoli przesuwasz je. Wróć do środka i odpocznij. Spokojny oddech, spokojne oczy, całym swoim ciężarem zmierzają ku podłożu. I znów delikatnie zaczniemy je uaktywniać. Przesuń je do jednego z kącików. Następnie zakreśl ćwiartkę ku górze. Zatrzymaj się. Potem zjedź w dół do drugiego kącika. Zatrzymaj się. I jeszcze raz w dół. Tak jakby patrzyły w stronę brzucha. Zatrzymaj się. I kolejna ćwiartka po łuku w górę do kącika, z którego zacząłeś, zaczęłaś.
I teraz w swoim tempie, z tym uczuciem ciężkości i rozluźnienia, zakreśl kilka razy płynne kółko w tę stronę. Pilnuj, żeby żuchwa była rozluźniona, by oddech płynął spokojnie. Leniwy ruch. Zadbaj o precyzję, a nie o ilość powtórzeń. W którymś momencie zatrzymaj się i obróć, zmień kierunek. I teraz, jeśli masz ochotę, możesz za pierwszym przejściem zatrzymywać się w tych skrajnych punktach, bądź od razu przejść do powolnego zamalowywania tego okręgu. Jeśli masz ochotę, w każdym momencie tej lekcji możesz zatrzymać na moment film i zrobić więcej powtórzeń, jeśli ich potrzebujesz. Powoli wróć oczyma na środek. Spokojny oddech. Oczy są rozluźnione i ciężkie, przyjemnie ciężkie, a wraz z nimi cała ty, cały ty. Oczy rozluźnione. Mam nadzieję, że masz pełną gotowość, by wrócić bądź zacząć dzisiejszy dzień, wrócić do aktywności. Ja dziękuję bardzo. Zapraszam do tego, by polecać nasz kanał, by lajkować filmy, by subskrybować, bo pojawiamy się w poniedziałki, środy i piątki z porannikiem niecodziennym. Dobrego dnia.